Siemanko! Witam Was na kanale Pierogi z Kimchi w ten bardzo deszczowy poranek. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Co jem przez cały dzień? Edycja zmieniona. Co moi rodzice jedzą przez cały dzień, kiedy ja gotuję im w Polsce koreańskie potrawy. Za długi jest ten tytuł, trzeba będzie zmienić, ale wiecie, o co chodzi. Będę gotowała dzisiaj dla moich rodziców śniadanie, obiad, kolację po koreańsku. Nie wiem, czy zmieści nam się jakiś deser, może, ale tak, śniadanie, obiad, kolacja. Wszystko to będą typowo koreańskie potrawy, takie jak je się w Korei na śniadanie, obiad czy kolację. I zobaczymy, jak im zasmakują. Mam nadzieję, że zasmakują. Nagrywam ten odcinek dzisiaj, bo mojej mamie kończy się urlop i przez cały swój urlop gotowała dla mnie wszystko, co mi się zamarzyło, więc mam nadzieję, że uda mi się troszeczkę odwdzięczyć chociaż. Moja mama bardzo lubi koreańską kuchnię. Wydaje mi się, że z moich rodziców to właśnie mama jest większą fanką koreańskich smaków. Yy, wszystko jej zawsze smakuje, co zrobię. Tato z kolei troszkę mniej lubi pikantne potrawy, więc zobaczymy, co to dzisiaj będzie, jak mi pójdzie. Na śniadanie będzie ryżanka, bo to jest taka typowa śniadaniowa opcja. Mogłabym zrobić jakąś zupę, ryż i przystawki, ale wydaje mi się, że to mogło być takie ciężkie do, do zjedzenia na śniadanie, szczególnie kiedy moi rodzice rzadko w ogóle śniadania jedzą, więc będzie ryżanka. Na obiad zrobię zupę z kimchi i może jakieś mięso do tego, no bo zupa sama może być zbyt pikantna. Poza tym kto to widział w niedzielę na obiad samą zupę, prawda? I na kolację pójdziemy w street food. Będzie, będą takie bardziej street foodowe potrawy, mam nadzieję, że zasmakują. One też mogą być takie trochę pikantne, ale postaram się to takim zrobić tak pomiędzy, ale po koreańsku. Biorę się za gotowanie. Trochę wystoję się dzisiaj w kuchni, ale to sama przyjemność gotować dla moich rodziców, dla których na co dzień nie mam okazji gotować, chwalić się umiejętnościami. Tak, zobaczymy, jak mi wyjdzie, bo to wiecie, zawsze tak jest, że im człowiek bardziej się stara, tym bardziej mu się tam coś kiepści, więc proszę, trzymajcie za mnie kciuki i ja lecę do kuchni. Tato, nie jedz jeszcze.
To popróbuję.
Zaczynamy od śniadania.
Haha.
Zwykle nie jecie śniadań, prawda?
No wspólnie no raczej nie.
My jemy.
No ja o dwunastej zaczynam jeść, ale dzisiaj robię wyjątek.
Dobrze, to smacznego. Mamy ryżankę. Zostało mi kurczaka, więc przy okazji jest sałatka z kurczakiem i ogórkiem.
Baboci, baboci.
Pomoci.
Pomocy.
Jest też kimchi i chrupki z alg, bo to wszyscy je lubią tutaj, bo nie da się ich nie lubić, są bardzo smaczne.
Robię.
Tato, a ty lubisz te chrupki z alg?
A gdzie
Tu są chrupki. Daj mi sobie posyp i daj babci. Nie wiem, czy wam się dobrze przetrawi, jak ja będę was tak nagrywać cały czas.
Już się przyczailiśmy.
<laughs> Dużo nie?
Dużo nie.
Daj dziadkowi daj troszkę dwoma paluszkami, dobra.
Przepyszna ryżanka, ja uwielbiam. Dobre, bardzo dobre.
Dobre?
Każdy z nas wybrał co innego, ja łyżkę, ty widelec.
Pałeczki ci przynieść?
No. A te płatki niedobre, ojeju.
<laughs> Niedobre te płatki?
Pyszne.
Nie wszyscy jednak lubią płatki, znaczy chrupki algowe, ale ryżanka dobra?
A ja, a ja płacę.
Ryżanka pyszna.
Tego.
Bardzo pyszne. Ja się bardzo dobrze czuję po ryżance.
Tak?
Tak.
No, taka lekka jest.
Taka, taka dobra na żołądek chyba, nie?
Nie wydyma.
<laughs> No nie wydyma. Dlatego w Korei się ją je zawsze, jak ktoś jest chory, ale też na śniadanie też się je.
Pyszne.
I nie wydyma.
Dziękujemy, Wiolusiu. Przepyszne jedzonko. Ja się bardzo cieszę na dzisiejszy dzień.
Tak? A jeszcze chciałam zapytać o sałatkę z kurczaka.
A ja nie też.
Ty się nie cieszysz? O, już cię to nudzi, mówisz?
Orzeźwiająca.
Tak? Trochę nie pasuje do dania, ale że był kurczak to
Mhm. Bardzo pyszna.
i mało przystawek.
Mm.
Dobra?
No.
Można ją potem jeszcze do obiadu zjeść, bo chyba całej nie zjemy.
Chyba nie będzie już co.
<laughs> Tak?
A to płaci nie ma.
<laughs>
Daj płaci.
A u was też jest papryka?
O!
Zarówno bardziej. Aha, to odwrotnie ma.
Wszystko zjedzone, jak widzicie, nawet ta sałatka z kurczakiem, co miałam nadzieję, że będzie może do obiadu na przystawkę, więc no, misja śniadanie zakończona sukcesem. Chciałam nagrywać, jak gotuję, ale tu się za szybko wszystko dzieje. Podano do stołu obiad, a sytuacja pogodowa bez zmian. Mamy zakręcone ogórki, które się już trochę rozkręciły. Jajeczko. Jajeczko jest przystawką do zupy, bo ona może być trochę pikantna. Mamy też bulgogi, tak jak wspominałam, żeby nie było za ostro i żeby było coś do zupy. Przystawkę ze szpinaku. No i oczywiście ryżyk. No to zajadamy. Już otwieram zupę.
Budowałeś z dziadkiem.
Super. Ja sobie już nalewam.
Wow.
Wow.
<laughs>
<laughs> Ale uczta.
Jasne.
A to jest zupa, jak ona się nazywa, Wioletko?
Kimchi jiggae.
Kimchi jiggae.
Tak.
A ja nigdy nie umiem przeczytać, jak to się nazywa.
Jak czytasz?
<laughs> Jagle.
<laughs>
Ja tak robię.
A tam to w ogóle nie pasuje, ale mi się tak kojarzy.
Aha.
Ta zupa może być trochę pikantna, ale starałam się tak mniej ostro robić. A Sonu, a co ty masz do jedzenia?
Wyciągówka.
Wyścigówkę?
Rosły.
Co?
Rosołek. Czy ile? Ile tych świderków? Dobra.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć świderków.
<laughs> No.
A psich patrolów ile?
Jeden.
Tu mamy przerwę chwilową, bo się Sonu polskość obudziła i odmówił jedzenia ryżu z rosołem. Możesz sobie, mamuś, zdjąć ten talerzyk z zupy, bo to się nie je tak, że pierwsze danie i drugie danie, tylko że wszystko razem.
Można razem?
Tak, wszystko razem się je. Trochę zupki, trochę mięska,
Bo mi się to tak bardzo podoba, że tak tylko wszystkiego jest tak dużo.
dużo miseczek.
No, dużo miseczek i można sobie wybierać, co kto chce. No i fajnie, że nie trzeba jeść tam po kolei pierwsze, drugie, tylko można jeść i mięsko, i zupę.
No.
I radziłabym ci to łyżko zrobić. <laughs>
<laughs>
Te żelazne takie.
Dziękuję.
A czy to mięsko też się je z ryżem?
Tak, z ryżem. Wszystko się je z ryżem, no.
Aha, czyli to można jednocześnie.
Tak.
Zawsze się robi z takim makaronem? Czy nie?
Nie, nie zawsze.
A ten makaron jest pyszny, ja go bardzo lubię.
U, u Remigiusza rączki w sobotę robiłam bez makaronu.
Babciała idzie. Patrz, całe klusko chciał.
O, ale super.
Nie polecam.
Dlaczego?
Losowe polecam.
O, widzisz, bo jest pyszny, nie?
Losowe polecam.
Tak. Ja też lubię rosołek od babci.
Człowiek się stara.
A ja bardzo lubię zupy, zupę, bardzo lubię dzikę.
<laughs> Dobrze powiedziałaś, widzisz. Bo to jak się zapisuje alfabetem normalnym naszym, to to nie idzie tego przeczytać. To nawet po angielsku ciężko jest przeczytać.
Aha, to nie jestem taki tuman.
Dobrze. No nie jesteś.
Dziękuję. <laughs>
A ja...
Tato biedny nie wie, czy ma jeść, czy może jeść już, czy nie.
Jedziemy z tym koksem. Dzisiaj tak jakoś nie wychodzi. Ta pogoda jest taka, czy co, że mi nie wychodzi. Te pałeczki.
Pałeczki? To już zależy od pogody.
No, albo te pałeczki są takie niefajne, wiesz?
A ja ludzi pamiętam.
Ja bardzo lubię to mięsko.
Którą to bulgogi?
Bulgogi, tak. To mi bardzo smakuje. Ono jest takie słodkawo
Ja też.
No.
Słone.
słone.
No, takie trochę słodkie jest, nie?
Ja też.
Mhm.
Mm, ty lepszy ode mnie jesteś. Ale takie dobre, bo to zjadłem już nie.
A ogórki są ostre?
Nie są chyba ostre. Spróbuj, czy są ostre.
Teraz spróbuję. Tylko sobie nałożę.
Ty lubisz, mamo, ostre, nie?
Ja lubię ostre, tak.
Wrzuca.
Czy dobre? Rzucić to do rosołku? Tak? Wszystko?
Mhm.
Dobra.
W czasie, kiedy się gotował sonusiowy makaron, to już połowa wszystkiego została zjedzona.
Bo dobre.
Dobre?
Bardzo dobre.
Rosół też dobre.
Mhm.
Rosołek dobry, Sonusiu? Tak? Cieszę się bardzo.
I makaronik i
My lubimy takie doznania
I bardzo dobra
dzięki też
smakowe z
zupka.
dobre.
matką.
I miękko też dobre.
A dlaczego czasami się robi to z makaronem, a czasami nie? Te bulgogi. A jak jest tak w oryginalnym przepisie?
Jest dużo przepisów, to nie ma jednego oryginalnego. To czasami jak się ma makaron, to z makaronem, a jak się nie ma, to bez. Ja yy, u Remigiusza robiłam bez, bo ten makaron ciężko dostać w Polsce, a chciałam, żeby można było sobie szybko odtworzyć to danie.
Aha. Aha.
Ale często jest też bez w restauracjach. Ja zrobiłam z makaronem, bo ty lubisz ten makaron.
Tak, bardzo lubię ten makaron. Taki jest przezroczysty. Zabierzcie to ode mnie, bo ja jeszcze bym jadła, już nie mogę.
<laughs> Wszystko zjedzone prawie. Trochę mięska zostało, ale to była spora porcja.
A ja mogę.
Czy smakowało wam? Trochę w stresie, bo tu w, w, w oparach gotującego się makaronu świderki.
Bardzo. Bardzo smakowało.
Oraz psi patrol.
Oraz psi patrol makaronu.
Mm.
A co, co bardziej, zupa czy mięsko?
Trudno powiedzieć.
Wszystko ma taki, wiesz, swój smak, że jedno dobre i drugie, wiesz, tak nie można tego.
A ja zupa i makaron i miękko.
Tak.
Ale jakbym miał zamawiać, to bym zamówił, proszę ciebie, zupę i mięsko.
To?
<laughs>
<laughs> Mi chyba jednak bardziej zupa.
Oczywiście zup, w mięsku, zupa, w zupie też mięsko.
Zupa? Tak?
Ale ja lubię takie zupy.
Bo ty lubisz pikantne, nie? Tacie chyba bardziej...
Pikantne lubię i takie, takie do popicia, o,
A ja,
A,
ryżu.
a ja makaron, zupa i miękko.
czy reflektujecie jakiś deser, czy czekamy do kolacji?
Nie, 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 nie. Ja już się tak najadłam, że nie chcę żadnego deserku. Ale to jest takie fajne najedzenie, że nigdy po tym koreańskim jedzeniu nie czuję się taka bardzo ociężała, taka, taka pełna bardzo, tylko tak lekko najedzona, tak miło, tak fajnie.
Mm. Czekolada mleko
Tak?
Tak lekko.
dobre.
Co ty mówisz?
Czekolada mleko dobre. Co?
A ty, tato, czujesz się najedzony?
Oczywiście bardzo dobre było i się najadłem dużo. Jeszcze by zjadł. Panie, panie, to by jeszcze ze dwie łyżki zjadł tego.
<laughs> To jest jeszcze, jeszcze zupy trochę jest, może ci dołożyć ryżu.
Jun, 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 jun.
Wystarczy.
Dziękuję. Bardzo, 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 bardzo.
No i to te miseczki to są fajne, dopóki nie trzeba zmywać.
Och, teraz nie mnie odpoczywa.
Bardzo dziękujemy, ale zmywarka to zrobi za nas.
Ale to jest
<laughs>
No.
strasznie źle układać w zmywarce takie miseczki. Mnie to zaraz coś aż się robi.
No, no to ja poukładam.
Taki talerz się wciśnie i już jest. A to układaj. Dwa wejdzie i pełno zmywarki.
Patrz, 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 patrz.
Za każdym razem jest streszczenie sytuacji pogodowej, więc kolacja, proszę Państwa, dalej pada, ale już mniej. I na kolację, mówiłam, będzie street food, trochę idę na łatwiznę, ale tylko trochę. Mam tutaj takie danie w paczce. Będę korzystała z klusek w tym daniu. Sos trochę zmienię. Są tutaj kluski ryżowe i to takie fajne, długie. Do tego dołożymy jeszcze makaron i będę jeszcze do tego smażyć bataty w chrupiącej panierce. To będzie twikim, czyli smażone po koreańsku, zwykle do topoków, do klusek ryżowych. Je się też twikim, więc chciałabym, żeby to było całe takie doświadczenie. To ja się biorę za gotowanie.
Jemy.
<laughs>
Jemy?
Ostatni punkt trylogii pod tytułem Dzień Koreański u Błazuckich. Mamy teraz topoki, to są roast topoki, czyli takie różowe, trochę mniej ostre kluski topoki z makaronem, czyli na to się mówi raboki.
Kluski z makaronem.
<laughs> Kluski.
<laughs> Ciekawe.
<laughs> Więc to są kluski z makaronem, tu jest jeszcze boczek i, i kiełbaska i to jest taki dobry sos, a do tego jest, nie wygląda tak dobrze jak smakuje, ale batat yy, w cieście i on jest taki chrupiący na zewnątrz, mięciutki w środku.
A to ciasto jest jakieś y, takie ostre, czy nie?
Już demonstruję.
Nie, absolutnie nie ostre, w ogóle jest takie...
To jest takie naleśnikowe?
Nie, takie chrupiące, takie jak w japońskich restauracjach jest tempura. To coś w tym stylu, tylko może mniej <laughs> tempurowe.
Aha.
Takie lekko chrupiące, spróbuj sobie.
Zaraz będę próbować. Najpierw kluski.
Mhm.
Nie wiem, czy mogłam wam dać głębsze talerzyki, nie?
Nie.
Dobrze będzie. Dać nałożyć ci?
Mhm.
Poproszę.
Dobry jest też ten sos taki rzadki, co tam jest. Ten sos to się robi z mlekiem.
No, no, no.
Mhm.
Mhm. Dlatego on jest taki yy, nieprzezroczysty.
Tak, on nie jest tak jak w czerwonych tych kluskach, nie? Tylko taki kremowy. Można by było też ze śmietaną, a ja użyłam takiego tłuszczego mleka.
No dobre, takie nieostre.
Nie ostre?
Nie, fajne.
No i można sobie tak maczać w tym sosie te, te bataty. Dobre bataty?
Mhm.
Taki chrupiący jest, nie?
Mhm.
A w środku upieczo- usmażył się?
Tak, pyszne.
Bo takie niektóre grubiej. Jak ty, mamo, ładnie zawijasz makaron.
To jest taka jak dziadek ci dawał ostatnio, wiesz?
No tak się staram, ale nie wiem, czy mi dobrze
Spróbuj tylko troszeczkę.
<laughs> Pięknie ci wychodzi.
pycha.
Bardzo.
Tak się zastanawiałam, to najmniej zdrowe danie z dzisiejszych, ale chyba pretenduje do najlepszego.
Udzi, udzi.
Chyba ryżanka.
Ryżanka? Najlepsza?
A mnie najbardziej to mięsko to wcześniej, na obiad co było.
Tak?
Ale to też bardzo dobre, ale dla mnie za mało trochę ostre.
Za mało ostre?
Mhm.
Pod tatę robiłam.
Nie może być większe, bo to już mnie zaczyna.
Mhm.
Czy smakowało?
Bardzo.
Bardzo dobre.
<laughs> Najedliście się?
Bardzo żeśmy się najedli.
Jak jedliśmy obiad, to mówiłaś, że takie lekkie i człowiek się nie czuje taki bardzo najedzony, to po tym chyba już tak bardziej syto, nie?
No bardziej się to, ale też nie jestem jakaś taka ociężała.
Tak?
I teraz się waham, które, co jest pierwsze miejsce, czy ryżanka, czy to.
To jak się je.
Czy to <laughs> ryżanka zdrowsza?
A tobie?
No i
No to dobre.
Nie.
ryżanka taka leciutka, taka jak chmurka.
Taka no. Ja na początku, jak pojechałam do Korei, to nienawidziłam ryżanek. Nie mogłam... I tak mi się wydawało, po co to jeść, tyle jest dobrych rzeczy, a ja będę taki ryż jeść z czymś. A teraz bardzo lubię. A to?
To jest bardzo pyszne, bardzo pyszne.
To takie imprezowe.
Bardzo smakowały mi bataty w tej postaci.
No takie. Mhm.
Ja nie za batatami nie przepadam, a te były super.
No nie? No, bardzo się cieszę.
Super, my bardzo dziękujemy za cały dzień. Czuliśmy się jak królowie.
Chcielibyśmy podziękować naszej córeczce za to, że nam zrobiła piękny obiadek, śniadanko oraz kolację.
<laughs>
Cięcie.
Królowie, jedynym zadaniem dzisiaj naszym było sama przyjemność, czyli opiekowanie się Soną. To sama przyjemność.
Naszym bąblem.
To nie ma za co.
Bardzo dziękujemy.
Cała przyjemność po mojej stronie. Stresowałam się, że mi wyjdzie niedobre.
Jak mogło być niedobre, jak wszystko było pyszne.
Bardzo się cieszę. To proszę Was o papa.
Pa, pa.
Pa, pa!
<laughs> Uwaga, scena po papa. Zdrowie.
Ale dobre.
No, dobre jest.
Takie rześkie.
Tym optymistycznym akcentem chciałam jeszcze powiedzieć, że wszystkie przepisy na dania, które dzisiaj były, będą w opisie pod tym filmikiem, w sensie linki do przepisów. No to papa! Pa.